Ja wiem, co ja robię.
Co, co mi powiedziałeś, że gdzie jedziesz?
Nigdzie, zadzwoniłem mi teraz, że jestem u ciebie. Że pokupiłem, co miałem pokupić, ale
Ale?
skoczyłem i jestem u ciebie.
Co i na to?
O ty dziadu!
To tak.
No do mamy dzwonię.
A, a co ci miałeś pokupić?
O, miałem jej markera kupić. Są kości.
I co?
Psu i kotu kości.
Są kości?
Tak, są kości. Więc kupiłem.
No. No. Ej, wysyłamy to na policję.
No, mam filmik to.
Wyślesz?
Pewnie. Kurwa debil.